Witam Was bardzo serdecznie. Wygospodarowałem troszeczkę czasu, żeby wyruszyć na październikowe grzybobranie i wyruszyłem w miejsce, w którym powinny pojawiać się podgrzybki, no bo w ostatnich dniach gdzieś się zaczęły pojawiać, no w związku z czym pomyślałem sobie, no, że troszeczkę tych grzybów postaram się zebrać. Ale oczywiście nie wykluczam tego, że pomiędzy podgrzybkami będą pojawiały się borowiki szlachetne. No i od borowika szlachetnego dzisiejsze grzybobranie zaczynamy. Zobaczcie, jak jest ładny. Samo miejsce jest uniwersalne, właśnie tak jak mówię. Są borowiki szlachetne i podgrzybki. Te dwa gatunki grzybów można tutaj w tym miejscu spotkać. No więc one mogą się w cudzysłowie przekładać, czyli raz te, raz te. Wszystko zależy od losu, od szczęścia też, gdzie jakie będą rosły. Ale właśnie nastawiamy się na te dwa gatunki z naciskiem jednak na podgrzybki, no bo ostatnio dużo borowików znalazłem, więc dzisiaj chciałbym podgrzybki, szczególnie że wcześniej ich nie było, dlatego też chciałem ten gatunek grzybów ususzyć na święta. Ale zaczynamy iście po królewsku, bo jest piękny, młody borowik szlachetny. Idziemy dalej. No i dzieje się dokładnie to, o czym mówiłem. Borowika jeszcze w dłoni trzymam, nie zdążyłem sprawdzić, czy jest robaczywy, czy nie, chociaż w ostatnich dniach mnóstwo zdrowych grzybów, co bardzo cieszy. A już na mojej drodze pojawił się podgrzybek, czyli właśnie to, co było zaznaczone. Te dwa gatunki grzybów w tym miejscu rosną i na nich się dzisiaj skupimy. Podgrzybki charakteryzuje w tym miejscu przede wszystkim to, że są czasami grube, niemalże jak borowiki. Mają długie, grube, często nóżki. Zobaczcie, naprawdę za bardzo nie odstaje. Więc to jest też ciekawe, że w tym miejscu właśnie takie podgrzybki ładne, dorodne sobie rosną i mam nadzieję, że troszkę dzisiaj ich tutaj znajdę. No i podczas poszukiwań podgrzybków często zdarza się, że człowiek nawet nie zdąży nic obejrzeć, a już następne grzyby mu się pojawiają. Zobaczcie. Tu jest podgrzybek i tutaj jest kolejny. Ten jest taki dość nietypowy, ale na 100% jest to ten grzyb. Ktoś tutaj też był, bo widzę, że są pościnane, ale to dobrze, każdy niech znajdzie coś dla siebie. Byle tylko nie krzyczeć, nie śmiecić, a las obdaruje. Zobaczcie, jaki ładny. Kilka kroków, a już tyle grzybów. Więcej grzybów niż kroków wykonanych w tym miejscu. Tu jest to, o czym mówiłem, czyli no czasami te podgrzybki wręcz jak borowiki z daleka mogą wyglądać. Szczególnie jeśli chodzi o kapelusz. No bo zobaczcie. No i grubiutkie.
Wspaniałe grzyby. To jest to, o czym mówię też. Zobaczcie, jak one wyglądają fantastycznie. I teraz człowiek ledwo się odwróci. Raz i dwa. Jak malowane, ale bardzo takie ładne, brązowe kapelusze mają. No bardzo mi się to podoba. Niczym kasztany. Zawsze mi się właśnie te kapelusze podobały. Ten kolor. Tak się świecą na brązowo. To jest taki zwiastun jesieni. No ale mamy październik, więc nic dziwnego, że jesień. No ale piękne są, no fantastyczne. To jest wielka przyjemność móc zbierać takie piękne grzyby. I to jest ich tak dużo. A tu się dopiero zaczyna. W tamtym roku to tutaj tyle grzybów było, że uhuhu. Rok temu to podgrzybki się tu prawie do grudnia zbierało. Pamiętam, że Wszystkich Świętych to jeszcze mnóstwo było, a to już był listopad. Jeszcze pod grudzień tam mnóstwo ich było. No tutaj już się zaczyna wysyp. Zaczyna się wysyp, bo jeszcze tydzień temu były pojedyncze, a teraz już coraz więcej. No zobaczcie nawet, jak się pochowały w tych gałęziach poprzewracanych. Trzeba naprawdę się dobrze przyjrzeć, ale jestem przyzwyczajony, no bo od lat zbieram grzyby. Borowiki zdarza się też bardzo często zbierać w takich suchych liściach, więc to, że to się wszystko wtapia, no to jestem do tego bardzo <laughs> mocno przyzwyczajony, więc to nie stanowi dla mnie większego problemu. Oczywiście no na pewno się ominie dużo grzybów, to jest naturalne. Nie ma ludzi nieomylnych i też nie chciałbym się przechwalać, bo <laughs> absolutnie nie jestem tym typem człowieka, ale po prostu chciałbym no, powiedzieć, że często zdarza się szukać grzybów właśnie zlanych z otoczeniem i to często jest trudne, ale naprawdę do zrobienia. <laughs> Jak po sznurku. Raz, dwa, trzy. Bierzemy po kolei. Zobaczcie. Jeden za drugim.
Ale jakie ładne, bo w tym mchu no to fantastycznie to się zbiera. Oczywiście poza nagrywaniem ja odcinam nóżki nożem. No teraz siłą rzeczy no jedną rękę mam, nie mam jej do dyspozycji, no bo nagrywam tak normalnie. No to bym odcinał korzonki. No ale ludzie różnie mówią, mają różne podejście do sposobu zbierania. No i każdy gdzieś inaczej na to patrzy. No i po raz kolejny sprawdza się to, co było mówione na początku, czyli pomiędzy podgrzybkami borowiki. Borowiki szlachetne, miejsce uniwersalne i fantastyczne. No bo czego chcieć więcej, jeżeli jest mnóstwo podgrzybków, mnóstwo borowików. Nic tylko spacerować, zbierać. Zobaczcie, jak on pięknie wygląda na mchu, na takim zielonym dywaniku. Królewski grzyb, piękny okaz. A obok, ja się już odwróciłem po sąsiedzku, pokażę wam, ile je dzieli tak naprawdę. Nie wiem, myślę, niecałe 2 metry. Tutaj jest borowik, a tutaj podgrzybek. <laughs> Więc to właśnie dobitnie pokazuje, jak sobie te grzyby rosną. Proszę bardzo. Jeden obok drugiego po raz kolejny. I tutaj zaraz obok borowika i podgrzybka rosną 3 borowiki. Tu jest jeden, tu jest drugi, a trzeci schował się dokładnie tutaj. Myślę, że dla takich widoków warto subskrybować kanał, szczególnie, że to zupełnie nic nie kosztuje, a takich widoków będzie jeszcze więcej. Nie przegapicie żadnego pięknego, młodego, grubego borowika.
Fantastyczna sprawa. Nic tylko spacerować, zobaczcie. Przepiękne okazy. No tutaj mamy coś zdecydowanie większego. Postaram się tam dostać okrężną drogą, bo widzę, że od tej strony będzie łatwiej po prostu dostać się tutaj. Proszę bardzo. Kolejny borowik. Tak naprawdę 3-4 metry obok tych trzech młodziutkich był jeszcze jeden, więc można powiedzieć, że 4 borowiki rosły sobie w jednym miejscu. Niektóre te podgrzybki niemalże grube jak borowiki. Fantastyczne. No te dwa podgrzybki to się ładnie schowały w trawie. Ledwo je widać. Czasami można pomyśleć, że wręcz są to liście. Niemniej jednak udało się dojrzeć. No ale schowały się fenomenalnie. Powiem wam, że mijałem już maślaki, więc maślaki też pojawiły się w lesie. Tych grzybów jest bardzo dużo. Minąłem koźlarze dzisiaj podczas spaceru, więc borowiki, koźlarze, podgrzybki, maślaki. Mnóstwo grzybów, a tu nawet jest jeszcze jeden podgrzybek, zobaczcie. Patrzyłem na tego, nie zauważyłem tego, dopiero jak bliżej się znalazłem, no to wtedy go dojrzałem, ale wszystkie w trawie te trzy. Takie miejsca, ale że one siedzą. Trudno jest je w ogóle wyciągnąć. Ja naprawdę mnóstwo siły wkładam w to, żeby <laughs> wyciągnąć, a one oporne. Niesłychanie, żeby wykręcić. Zobaczcie, takie trzy podgrzybki obok siebie w trawie sobie rosły. Bardzo ładne. No gdzie się nie odwrócę, to tam grzyby. Teraz wyciągnąłem z tej trawy dwa młode podgrzybki, a tutaj zobaczcie, jest trzeci, czwarty i piąty. Także po kolei sobie wyjmujemy. Tu nawet szósty. No, <laughs> więc jest ich bardzo dużo. No, nic tylko się cieszyć. Także bierzemy sobie po kolei.
Jest po południu, cisza, spokój. Nikogo teraz nie ma, ludzie byli rano, a ja sobie wszedłem po południu i też mam mnóstwo grzybów. <laughs> Teraz sobie je obkroję, oczyszczę i do koszyka. To jest chyba najpiękniejszy dzisiaj podgrzybek pomiędzy dwoma drzewami, ale on wygląda no tak zjawiskowo, tak fenomenalnie, no, że człowiek aż się uśmiechnął, kiedy go zobaczył. No bo zobaczcie sami. Ten kolor, to miejsce. Wygląda magicznie. Pokażę jeszcze z drugiej strony. Bo czasami grzyby rosną tak wyjątkowo, że nie warto od razu ich zabierać, ale najpierw pokazać, no bo zobaczcie. To jest po prostu coś fenomenalnego. Noce były takie zimne, a jeszcze komary pojedyncze gdzieś latają. Myślę, że dla takich widoków warto subskrybować mój kanał, szczególnie, że to zupełnie nic nie kosztuje. Czasami warto wrócić się w miejsce, którędy się już przechodziło, no bo idąc z innej strony można dostrzec to, czego nie widziało się idąc na przykład z tej strony, prawda? No i zobaczcie, faktycznie okazało się, że przeoczyłem dwa bardzo ładne, już spore podgrzybki, no nie małe, ale spore.
Bo po prostu idąc od drugiej strony nie widziałem, bo tutaj akurat są liście, natomiast idąc od tej, tutaj już nie ma takiej w cudzysłowie zasłony i to umożliwiło mi naprawę swojego błędu. <laughs> Jeśli można tak nazwać i można to tak porównać do tego, bo po prostu nie zauważyłem, a teraz naprawiam swój błąd, czyli dostrzegam w drugiej próbie dwa piękne podgrzybki, które tak normalnie bym ominął, ale wróciłem się na spokojnie, powoli, bez pośpiechu. No i są tego efekty. Czasami los świetnie sprzyja, no bo ja już kieruję się do domu, bo naprawdę sporo tych grzybów mam, ale pomyślałem sobie, że fajnie by było zakończyć ten film po królewsku. No bo zaczęliśmy po królewsku borowikiem szlachetnym i pomyślałem sobie, że fajnie by było zakończyć również borowikiem po królewsku. I po chwili mym oczom ukazały się dwa borowiki. <laughs> Zobaczcie, jak to czasami bywa w życiu. Człowiek sobie pomyśli, nagle to się materializuje. No bo dwa borowiki obok siebie sobie rosną na koniec. <laughs> Już w zasadzie wychodząc z tego miejsca, no są jeszcze. Zobaczcie. Jeszcze słoneczko zaświeciło na koniec prosto w te grzyby. No coś cudownego. Subskrybujcie mój kanał, to naprawdę nic nie kosztuje, a takich widoków będzie jeszcze więcej i radości. Można nacieszyć oko. Człowiek się uśmiecha, widząc tak wspaniałe okazy, jeden obok drugiego, gdzieś w igłach. Słoneczko świeci. Coś cudownego. Esencja natury. Nawet tutaj trzeci wyrastał, ale nie dał rady się rozwinąć, wszystko poszło tego. No i oto finał dzisiejszego wspaniałego grzybobrania rozpoczętego i zakończonego iście po królewsku z borowikami szlachetnymi. Czas zatem na podsumowanie dzisiejszego wspaniałego spaceru, bo na koniec wyszło słońce. No a ja mam mnóstwo podgrzybków, bardzo dużo borowików, bo te grzyby rosną jeden obok drugiego i przeplatają się podgrzybki z borowikami szlachetnymi. Miejsce wspaniałe. Czego więcej chcieć? Cudowny dodatek do wspaniałego spaceru. W kolejnych dniach i tygodniach oczywiście będę patrolował miejsca, gdzie rosną grzyby, będę nagrywał kolejne filmy, więc jeżeli nie chcecie przegapić żadnego pięknego, grubego borowika, podgrzybków, koźlarzy, no to zachęcam do subskrybowania mojego kanału. To zupełnie nic nie kosztuje, wystarczy sekunda, żeby wcisnąć ten duży guzik, a wtedy od razu, kiedy dodam film, przychodzi Wam powiadomienie i od razu możecie to wszystko zobaczyć, być na bieżąco, mieć wszelkie informacje, które możecie wykorzystać dla siebie, bo mając wiedzę, ile i jakich jest grzybów w lesie, No możecie sami do tego lasu ruszyć. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam.